Nowe informacje o nadchodzącym sezonie piątym, masa zwiastunów, darmowe nagrody, które koniecznie musisz zdobyć przed nowym sezonem, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. A jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. Tak samo jeżeli wy nagle na swoje konto chcielibyście dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku zwycięzcy konkursu na halloweenowe skiny, których teraz widzicie na ekranie. No i generalnie jeżeli wy nic nie wygraliście, no to spokojnie nie macie się o co martwić, ponieważ sezon 5 jest już dosłownie za rogiem, a na pewno w sezonie 5 będzie nie jedna okazja, w której zapewne będziecie mogli coś wygrać, przykładowo karnet bądź też coś innego. Także miejcie oczywiście subika z dzwoneczkiem, żeby w razie czego następnych konkursików nie przegapić. A my przechodzimy do tematu właśnie sezonu 5, ponieważ dostaliśmy nowe informacje właśnie na temat tego sezonu, no bo oczywiście już dosłownie za chwilę ten właśnie startuje, więc na samym początku mamy właśnie coś, co wydarzyło się na wyspie. I generalnie został aktywowany tak zwany etap trzeci całej machiny czasu. I jak się okazuje, no to ta zniknęła właśnie z sioła szaleństwa wraz z przy okazji wszystkimi rzeczami z właśnie rozdziału pierwszego, jak i przy okazji z agentem Jonesem. I generalnie właśnie okazuje się, że najprawdopodobniej agent Jones właśnie, że tak powiem, się przeleportował z właśnie tym wszystkim, no ale generalnie całość jest dość ciekawa. Tak samo również jak ciekawe jest to, że na Mega City pojawił się bardzo ciekawy ekran i generalnie no to jest to właśnie tak zwany ekran z po prostu niebem z rozdziału pierwszego i przy okazji jak sobie pod takowy ekran w Mega City podejdziemy, to zacznie nam grać muzyczka z po prostu tak zwanego OG sezonu, czyli właśnie z rozdziału pierwszego. Także no wydaje mi się, że całkiem spoko zapowiedź i chyba najciekawszą zapowiedzią jest to właśnie teaser w prawdziwym życiu, a najdokładniej coś takiego, co otrzymał Courage JD i generalnie to sobie pojawiło się właśnie w jego ogrodzie, jak ten nam mówi, i jest to właśnie jedna z rzeczy z rozdziału pierwszego. Także naprawdę całkiem ciekawie, że te rzeczy z Fortnite'a teraz, że tak powiem, przechodzą do twórców, także zobaczymy, co otrzymają jeszcze inni twórcy, więc oczywiście o wszystkim was w razie czego poinformuję. A pierwsze co, to oczywiście Track N Oasis, czyli po prostu znak z rozdziału pierwszego dla Courage'a JD. Tak samo również, moi drodzy, już dnia dzisiejszego, jak wy oglądacie ten materiał, to jeszcze chyba nie, ale już dziś ma się pojawić właśnie słowo na następny sezon od tak zwanego Marka Reina, który co sezon daje nam właśnie jedno słowo, którym określa on następny sezon. Więc jakie może być to słowo? Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy wy macie jakieś propozycje. Według mnie będzie to na przykład coś w postaci, nie wiem, słowa OG, bądź też na przykład, nie wiem, powrót do czegoś tam, no nie wiem, ma to być jedno słowo, więc jak macie jedno słowo, które może określić następny sezon, dajcie znać w komentarzu. A my teraz przechodzimy do darmowych nagród, które koniecznie musicie odebrać przed startem sezonu 5.
Bo takowych jest całkiem sporo. Zaczynając od czegoś, co pojawiło się dnia wczorajszego, a najdokładniej dwie darmowe nagrody, jak i przy okazji Discord Nitro również za darmo. Więc na samym początku musicie wejść na dowolnego Discorda Fortnite'a. No i w moim przypadku ja sobie wbiłem na zagranicznego. Następnie musicie zalogować się poprzez wasze konto Epic w właśnie kanale Leaderboard Chat poprzez wpisanie właśnie ukośnik settings. No i najlepiej jak macie połączone wasze konto Epic Games z kontem na Discordzie. Kiedy już wpiszecie to settings i właśnie w sumie tylko tyle musicie wpisać, bo po wpisaniu tego już powinno was zalogować, wchodzicie sobie na kanał #LBWeekly i tam generalnie, moi drodzy, musicie sobie, że tak powiem, zaznaczyć Show My Leaderboard Position i przy okazji wybrać sobie opcję Rewards, żeby zobaczyć, czy właśnie przysługuje wam dana nagroda. No i to tak naprawdę tyle. Macie do zdobycia dwie nagrody i przy okazji jest możliwość również zdobycia Discord Nitro za darmo. No i więcej w sumie macie już tam rozpisane właśnie no, na tym Discordzie, także tak to wygląda. Oczywiście, moi drodzy, najważniejszymi nagrodami, które są nadal do zdobycia w grze, to właśnie oczywiście Koszmarów Czar, czyli no nagrody, które są już od bardzo długo i przy okazji właśnie pojawiła się chyba przedostatnia, bądź jest już ostatnia część, czyli Skradaj się jak mrok. No i teraz to już w sumie głównie są nagrody pod expo, ale no cóż, tak to wygląda. Przy okazji mamy oczywiście, moi drodzy, Hordobicie, czyli nagrody również bardzo ciekawe i dosłownie wystarczy zagrać dwie gry Hordobicia, żeby zdobyć wszystkie te nagrody. Tak samo również, moi drodzy, mamy grę rankingową, która pewnie w następnym sezonie, nie wiem w sumie czy zostanie, ale tak czy siak większości osób za grę rankingową otrzymała właśnie plecak czerwień w rankingu i to już przedwcześnie, jak i również za darmo, za dosłownie nic nie robienie. Przykładowo ja, który mam skończone dwa wyzwania, dostałem ten plecak i no Fortnite napisało, że po prostu każda osoba ten plecak otrzymała. Oczywiście, jeżeli jesteście posiadaczami karnetu bojowego, to nie zapomnijcie o odblokowaniu sekretnego skina tego sezonu, czyli oczywiście Ahsoki Tano, ponieważ no, później już ten skin będzie niedostępny, a myślę, że taki skinek na waszym koncie jak najbardziej może wam się przydać, więc w sumie każdemu polecam. Oczywiście dla osób, które posiadają PlayStation, polecam wam odebrać pakiet PlayStation Plus, gdzie możecie zdobyć, z tego co wiem, darmową lotnię, jak i również emotkę. No i oczywiście pakiet PlayStation Plus się resetuje co sezon, także do końca tego sezonu, jeżeli macie PS-kę, to warto sobie takowy pakiecik jak najbardziej zgarnąć. No i mamy również darmowego skina, czyli darmowego skina z akcji Refer a Friend, więc generalnie musicie wejść sobie na właśnie stronę referafriend.fortnite.com i tam musicie stworzyć połączenie ze znajomym. I to tak naprawdę tyle, bo tam już w sumie resztę macie tak naprawdę rozpisane, lecz generalnie z tego co mi się wydaje, to te wyzwania są chyba nawet do jakiegoś stycznia czy coś takiego, także no Akurat to jest, że tak powiem, rzecz, którą będziecie jeszcze mogli wykonywać w następnym sezonie i z tego co wiem, to też jeszcze w następnym rozdziale, bo cały rozdział ma się skończyć gdzieś w grudniu, więc to jeszcze dużo czasu da to, więc tak czy siak wydaje mi się, że bardzo spoko. No i macie jeszcze na to mega dużo czasu. No i właśnie tak to wygląda. No tych nagród jest obecnie naprawdę całkiem, ale to całkiem sporo. No i oczywiście taką też jedną z głównych i również takich ważniejszych nagród tego sezonu jest to oczywiście nic innego jak parasolka. Parasolka tego sezonu, czyli to parasolka to sobie co sezon, taka można by powiedzieć, że główna nagroda za wygranie gry. Także jak najbardziej każdemu polecam, bo wydaje mi się, że jest po prostu warto sobie ją, że tak powiem, odblokować. No i co? Oczywiście, jeżeli przeminąłem jakąś nagrodę, to jak najbardziej przepraszam, ale tak czy siak w większości osób właśnie może zdobyć nawet tutaj darmowego skina i no możecie to nawet zrobić jeszcze przed sezonem piątym. No i masę innych darmowych nagród, także jak najbardziej każdemu polecam, bo tych nagród jest mega dużo. No i co? To by było generalnie na tyle. Przypominam, że jeżeli nic nie wygraliście w właśnie konkursiku na Jacka Szkieletona i przy okazji na Michaela Myersa, to spokojnie, moi drodzy, bo pewnie w przyszłości będą jeszcze niejednokrotnie takie konkursy, także wystarczy mieć generalnie suba z dzwonkiem i to tak naprawdę tyle, bo pewnie na nowy sezon na pewno coś na karnet się pojawi, czy coś takiego, także warto subskrybować kanał. No i teraz przy okazji dowiedzieliście się o wszystkich darmowych nagrodach, jakie no warto jest odebrać przed sezonem piątym, bo sezon piąty jest już coraz bliżej, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to odblokujcie i cóż, tak to właśnie wygląda. Ja byłem hexo i widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Subujcie kanał z dzwonkiem, jak ten film wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry, a jeżeli wy będziecie robili zakupy w Fortnite'owym sklepie, to z kodzikiem hexokod i bardzo dziękuję każdej osobie, która właśnie kodziku hexokod przy zakupach używa. A my widzimy się jutro o godzinie 6:30. Ja byłem hexo, ja byłem hexo i ja byłem hexo. <sighs> Serio, to ja, hexo.